Jeden z najpopularniejszych gatunków traw obecnie w Polsce. Penisetum, czyli rozplenica. Co sprawia, że jest tak popularna? Jakie są najciekawsze odmiany? Rozmnażanie, przycinanie, pielęgnacja i gdzie warto sadzić rozplenicę. O tym opowiemy w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Rozplenica, jak większość traw, lubi gleby wilgotne, ale nie mokre. Gleba powinna być zdecydowanie przepuszczalna. Stojąca woda, ciężka ziemia powoduje, że ta roślina może po prostu z czasem nam gnić. Jeśli chodzi o stanowisko, zdecydowanie, jak większość traw ozdobnych, lubi słoneczne stanowiska, no tylko niezbyt słoneczne, gdzie może ją przypiekać, ani zbyt cieniste, gdzie będzie słabo rosła. Jak większość traw ozdobnych nie wymaga zbyt częstego nawożenia, ale pamiętajmy, że mimo wszystko po kilku latach ta roślina również będzie potrzebowała naszej pomocy. Tutaj przychodzą preparaty typowo pod e, trawy ozdobne. Nie są to drogie rzeczy. Kilkunastozłotowy specyfik pomoże Wam na kilka lat zapewnić obfite i zdrowe kwitnienie Waszym rozplenicom. Jeśli chodzi o zabiegi pielęgnacyjne, to zostaje nam praktycznie tylko przycinanie. Przycinamy wiosną, w marcu, bardzo króciutko, na kilka centymetrów, aby nowe pędy, nowe źdźbła, które wyjdą z ziemi, miały jak najwięcej słońca dla siebie i nie przeszkadzały suche pędy. Zdecydowanie wolę marcowe przycinanie niż jesienne, ponieważ je, te suche pędy, jakie zostaną na zimę, dodatkowo osłaniają nam system korzeniowy. Jeśli chodzi o choroby i szkodniki, rozplenica jest dosyć odporną e, trawą. Jeżeli najczęstszym, najczęstszym problemem z nią jest przelewanie. W zbyt wilgotnych glebach może to powodować gnicie korzeni i choroby grzybowe. Jeżeli macie bardzo ciężką glebę, a chcecie mieć rozplenicę, to wystarczy zrobić drenaż pod korzeniami, gdzie ten nadmiar wody może być odsączany. Poza tym jakieś choroby grzybowe jak najbardziej mogą się tutaj pojawić, ale tutaj wystarczy prosty oprysk nawet z domowych przepisów. Jak najbardziej powinien on pomóc, bo jak mówiłem, rozplenica nie jest wymagającą trawą. Jeżeli macie rozplenicę, to z łatwością możecie ją rozdzielić, czy to w formie sadzonki, czy tak jak tutaj, jak najbardziej moglibyśmy ją sobie rozmnożyć. W jaki sposób? Bierzemy i odcinamy kawałek korzenia. Tak łopota-, łap-, łopatologicznie tłumacząc, to jest najprostszy sposób, aby rozmnożyć rozplenicę, ponieważ, e, rozplenica bardzo łatwo mnoży się właśnie z korzenia. Robimy to na pewno nie w lato, kiedy ona kwitnie, po prostu jest i za ciepło i wtedy jest najwięcej energii pobieranych właśnie na kwitnienie. Najlepiej robić to wiosną bądź jesienią. Jeżeli robicie to jesienią, to pamiętajcie tylko, żeby te sadzonki Wam nie przymarzły, bo niestety czasami to się zdarza.
Rozplenica japońska obfituje w bardzo wiele różnorakich odmian. Hameln czy Hameln Gold o złotych liściach to takie najpopularniejsze, ale mamy też Little Bunny, który ma takie bielutkie, fajniutkie, puszyste kwiatostany. Dodatkowo jest to dosyć niska odmiana do około metra. Mamy oczywiście odmianę Black Beauty o wręcz czarnych, e, kwiatach, a ta odmiana za mną to po prostu rozplenica japońska. Charakteryzuje się dosyć niskim pokrojem i takimi lekko brązowymi kwiatostanami. Pora na najważniejszą część filmu, czyli gdzie sadzić, z czym komponować rozplenice japońskie. Tutaj niezależnie od odmiany będzie dobrze wyglądała przede wszystkim z mm, krzewami, e, kwitnącymi właśnie teraz latem. Hortensje, krzewuszki, czy chociażby lawenda. To tylko część, e, krzewów, z jakimi dobrze będzie się komponowała. Również iglaki, tutaj za mną jest sosna, bardzo fajnie to się komponuje, ze względu na to, że jest to dosyć gęsta roślina, która również mm, może być taką strukturalną rośliną, e, która będzie wprowadzać pewne jakieś tam struktury do naszego ogrodu, czy to obrzeża, czy jakieś plamy na rabatach. Zdecydowanie jest to częściej widziana roślina w ogrodach, e, nowoczesnych, co nie znaczy, że można również, e, nie można jej również wykorzystywać w innych stylach ogrodów. Fajnie będzie wyglądała, czy to w stylu angielskim, czy w takim typowym wiejskim ogrodzie. Chyba tego nie widzicie, ale tutaj jest brzoza, to też bardzo fajne połączenie. Również bardzo ciekawie będzie, e, połączyć, e, rozplenicę japońską z innymi trawami ozdobnymi. Tutaj przede wszystkim mam na myśli turzycę, ale również na przykład podsadzić od tyłu ją na przykład trawą pampasową albo chociażby miskantem z jakimiś białymi kwiatami, Memory czy Morning Light. Również będzie to naprawdę fajnie wyglądało. Jak ja osobiście nie jestem fanem, e, roślin szczepionych na pniu, e, taki mój gust, taki mój urok, e, to jak najbardziej tutaj można by gdzieś przepleść jakieś, e, szczepione sosny, czy nawet hortensje. Fajnie by się to zdecydowanie komponowało. Podsumowując, rozplenica japońska to odporna, łatwa w uprawie, świetna dla amatorów trawa ozdobna o kompaktowym wzroście, gęsta, z bardzo obfitym kwitnieniem. Póki co tego nie widać, ale jest troszeczkę za wcześnie na nią. Świetnie wkomponuje się w nowoczesne ogrody, a jeżeli dobrze poprowadzicie, to również nawet w wiejskie klimaty, w troszeczkę bardziej oficjalne ogrody również ją wkomponujecie. Świetnie będzie się prezentować z krzewami ozdobnymi, krzewami liściastymi, jak i, e, iglastymi. Jeżeli dobrze pokombinujecie, nawet z częścią bylin, również fajnie będzie to wyglądać.
Jeżeli jesteś początkującym ogrodnikiem, początkującym fanem zieleni, to jak najbardziej jest to trawa dla Ciebie. Zanim przejdziesz do miskantów, czyli tym bardziej traw pampasowych, daj sobie rozplenicę i zobacz, czy wiesz, z czym się je trawy ozdobne, które są dosyć specyficzną grupą roślin. Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Widzimy się w następnym odcinku. Pamiętaj dać kciuka w górę oraz zasubskrybować kanał. Napisz też w komentarzu, o jakiej roślinie nagrać następny film. Do zobaczenia.